Proszę pana, mamy postanowienie o przeszukaniu pańskiego mieszkania. Zastaliśmy syna.
Policjanci sekcji do walki z przestępczością gospodarczą zatrzymali dwudziestosiedmioletniego mieszkańca Jeleniej Góry. Mężczyzna ten podejrzany jest o oszustwa i płatną protekcję.
Wytłumaczyłem panu na środku. Nie będziemy robić scen na korytarzu.
Miałam trochę problemów, które dotyczą prawa lokalowego i szukałam radcy prawnego bądź też adwokata, który pomógłby mi w rozwiązaniu tego wszystkiego.
Działał na terenie Jeleniej Góry co najmniej cztery miesiące. Policjanci ustalili, że w tym czasie na pewno oszukał osiem osób. Jednak szacujemy, że pokrzywdzonych w tej sprawie będzie znacznie więcej.
Przechodząc ulicą Pocztową na słupie ogłoszeniowym znalazłam ogłoszenie, że porady prawne, pisanie podań do sądów, do urzędów.
Oferował profesjonalne usługi z zakresu pisania pism urzędowych, podań, a także oferował się, że udziela porad prawnych z zakresu prawa karnego, cywilnego, a także prawa pracy.
Do końca temu panu nie zaufałam, właśnie miałam pewne wątpliwości, ale w, no byłam już w takiej sytuacji, że naprawdę potrzebowałam pilnie czyjejś pomocy i pomyślałam sobie, że może to tylko moje takie wrażenia, a jednak będzie wszystko dobrze.
W trakcie rozmowy przedstawiał się jako prawnik, jak również powoływał się na szerokie znajomości w jeleniogórskich urzędach.
Moja córka chciała skorzystać z pomocy tego pana i pan ten namawiał córkę, żeby, że on podrobi podpis męża córki.
W rozmowie z pokrzywdzonymi dawał odczuć, że właściwie jest w stanie załatwić wszystko, a szybkość załatwienia danej sprawy zależy tylko i wyłącznie od ceny, jaką interesant wpłaci jemu.
Ja w ogóle się wstydziłam, że osoba w moim wieku dała się tak, tak oszukać i no nie bardzo chciałam, ale córka mnie nakłoniła do tego, żeby właśnie przyjść tutaj do redakcji gazety, żeby chociaż ostrzec innych ludzi, żeby nie dali się w ten sposób oszukać.
Za oszustwa zatrzymanemu grozi nawet do ośmiu lat pozbawienia wolności. W przeszłości był on wielokrotnie karany. Został wczoraj objęty dozorem policyjnym. Musi zgłaszać się cztery razy w tygodniu w komisariacie pierwszym Policji w Jeleniej Górze.
Jak przestrzec inne osoby, żeby właśnie pomimo, jeżeli nawet ktoś ma bardzo duże kłopoty, jakieś problemy, na samym początku sprawdzić daną osobę, czy faktycznie zaufaliśmy odpowiedniemu człowiekowi, czy nie jest to ktoś, kto usiłuje na naszej krzywdzie właśnie coś osiągnąć.